Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie pooglądamy TikToki, wiecie, niedziela lekarza, niedziela, rosołek w lewą rękę, lajkiem dajecie kolejną rękę, co? No, a zostawcie lajka, bo każdy lajk to jest więcej y, TikToków, które Gumiś nam znajduje i zobaczymy dzisiaj, czy go zwalniamy, czy nie. Tak powinna ta seria się nazywać. Czy zwalniam dzisiaj montażystę?
W ogóle pytanie, jakim cudem ty, Olejnik, trzymasz się jeszcze w internecie? Gdybyś mógł nam to wszystkim wytłumaczyć, z jakiej racji jeszcze jesteś w internecie?
To jest dobre pytanie.
Ale z jakiej, że co? A kim ty w ogóle k***a jesteś, bo ja nawet cię nie znam.
No nie no, on... Co? Oj, olejnik, olejnik. <laughs> To miało być do TikToków z Julką, no weź, Gumiś, co ty zrobiłeś? No przecież to było piękne! Gumiś! Od razu, bo ja nagrywam to w sumie zaraz po tym, jak nagrałem z tym, TikToki z Julią Żugaj i brakowało takich TikToków. A może po prostu ja się śmieję dlatego, że jej nie ma. Dawid Jasper banuje sam siebie. dwieście I Q. Franio geniusz kuchen.
No, to się przyda.
Jaki debil. To nie jest grill, że piwkiem se polewasz. <laughs> No ale przez to, że on otwarcie mówi o tym, że on po prostu udaje głupszego niż jest, żeby było ciekawiej, to powoduje, że po prostu to nawet nie jest śmieszne aż tak. To jak sobie teraz tak o tym pomyślałem, nie? Bez kitu. Ale śmieszna historia. Mam znajomego, który kiedyś ryż y, bez, bez wody grzał. No, myślał, że bez wody się robi.
Skur... się patrzą, co to za bandyt fura.
<laughs>
Auto prowadzi murzyn.
Biały powiedział słowo na M. Wow. W ogóle tym, tym się chyba normalnie jeżdżą, że jest rejestracja. A nie, nie, chyba nie. Jaki świr. To jest trochę jak, jak bratu, jak z bratem się bijesz i mu dajesz fory, żeby sobie myślał, że... Okej, no, nie, nie.
Ze masz solniczkę i sypal sobie do buzi fejkowa sol, to twój organizm będzie myślał, że to serio sol i będziesz czul na języku.
Nie, mi się wydaje, że on udaje. W sensie to jak Franio. No bo niemożliwe, że on się na to nabrał. Przecież to był dosłownie trend niedawno temu. <laughs> A to był chyba trend też, że specjalnie mieli dwa torty, jeden fejkowy, żeby było y, szok, a potem nagle, a jednak mamy. Kurde, muszę się wybrać w końcu na koncert Multiego, jak tak, tak wygląda. Kupię sobie iPhone'a czternaście, ale nie podrobię Polacy. A ten iPhone czternaście to dosłownie niczym się nie różni niż ten trzynaście. Autentycznie, tylko ceną. Oliwka Brazil nie zmieściła się... Jezus. <laughs> Yo! Aż one się, patrzcie, jak wystraszyły. No ale świr. I Rysalix, kiedy Wersow jest prawdziwa, szczera i ma lepszy fame. A, że, że Murchix i Ryskala, kiedy Wersow jest prawdziwa, szczera i ma lepszy fame. Że mi się wydaje, że Wersow jest trochę jak na przykład z taką Julia, Julią Żugaj, że to nie jest tak, że jest fałszywa, ale też nie jest do końca chyba sobą i jest po prostu taka bardziej przycukierkowana, tak jak na przykład Julia Żugaj. Tak mi się wydaje. Pierwszy dzień czekania, aż Boxdel pozwoli mi umyć ten <clears throat> dzbanek. Fuj. No ale w sumie jak do takiego dzbanka, jak go umyć? No bo do środka nie dostaniesz łapą się.
Niech widzi, co straciła. Zdradziła mnie, patrzcie, jaką sobie furę kupiłem.
Ej, sorry, ty jesteś Natan Marcoń?
Jasne, że tak, stary. Fajną, fajną sobie furkę kupiłem.
Zajebistą furę sobie kupiłeś.
No, nie powiem ci za bardzo jaki przebieg, bo wiesz, ja nie patrzę na pieniądze, po prostu wziąłem, kupiłem, żyję życiem chillera totalna, wyjebałem, stary, wiesz?
No, no. Dobra, a ten... Może się przesunę, bo chciałbym siąść.
Ale
Szkoda mi trochę Natana, w sensie, bo widać, że nie do końca potrafi wykorzystać to swoje pięć minut, które dostał, nie? Jakby strasznie nie, nie potrafi się odnaleźć, chyba. Tak mi się wydaje. No bo to na przykład taki TikTok, no ani to nie jest zabawne, a nawet jakby było zabawne, to jest to skopiowane i w sensie nie, że skopiowane, tylko to stary trend po prostu jest, no nie wiem. To też widać po jego Twitterze, on tam często na Twitterze pisze te rzeczy typu, nie wiem, zapowiadam wielki projekt, wielki projekt, wielki projekt. Jakby życzę mu najlepiej, bo się wydaje na spoko chłopaka, ale, ale no, takiego troszeczkę niezorganizowanego, albo nie wiem, bez jakiegoś większego planu. Jego plan się skończył na pluciu na, płatka, na płatki fagaty. Jak? O, o kurde. Jeszcze lewarek, a myślałem. Czy, czy, czy ty mi dodałeś to samo, Gumiś? Okej, to jest to samo, co było z Julią Żugaj. Ja to rozumiem i nawet zabawne.
Wniosek o odwołanie Jacka Kurskiego został zgłoszony przez przewodniczącego Rady Ministrów Narodowych i poparli go wszyscy członkowie Rady.
Ty, Konop jest na TikToku i on teraz shorts będzie robił na, na YouTube'a, mogę się założyć. Oby nie. Właśnie jadę do mm, a ty siedzisz osiem godzin w szkole. Ciekawe, czy kiedyś na przykład Malik Montana będzie puszczany za tam, nie wiem, pięćdziesiąt lat. Tak jak teraz na przykład Czerwone Korale i nie tylko. Dlaczego on się kręci wraz z kosiarką? To jest Photoshop? Nie no, to jest oryginalne. Dlaczego on tak robi?
Co oni ci zrobili?
Nie, to jest przykre, Gumiś, no. Nawet tej sytuacji nie będę komentował. Przykre po prostu.
Ojcze Święty, ja chodzę do szkoły baletowej. Czy to jest możliwe, żeby tańcem wielbić Boga?
Bóg się czeka jakiegoś wirala na TikToku, ale dobrego. O, widziałem to. Widziałem to. Ile on to trzymał? Właśnie, ile on to trzymał? Ktoś się pyta. Jedną godzinę to trzymał? piętnaście minut. No kurde, każdy inny... piętnaście minut trzymał. Ja pierniczę, patrzcie, jakie to jest wessane. Ja pierniczę. Wiadomo, że on przygotował i pewnie to jest trochę overreaction, ale, ale zabawne bardzo. A, a to nie jest tak, że to było niebezpieczne? To Kylie Lipstick Challenge?
Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. They're gonna know.
To mi mama też kupiła kiedyś od Laluny. Też każdy zauważył w szkole.
Jest dziesięć na dziesięć, ale nie chodzi na lekcje religii.
Zero na dziesięć, bo w przyszłości myślę o ślubie kościelnym.
Fajnie to by było, jakby religia miała jakby wszystkie religie. W sensie, wiecie, no nie wiem, ja, ja na przykład chciał się pouczyć też o innych religiach, jak byłem młodszy, a nie mogłem. W sensie mogłem samemu, nie? Ale w szkole nie można było. Jezus, myślimy, że małpy też mogą mieć pieski? Ej, to było najsłodsze, co widziałem. Oho, szyba. Dup. O, unlucky. Roxy z Moniką Kociołek na meetup. To jest Ro- Roxy Węgiel? To jest Monika Kociołek? Czemu ona gryzie telefon?
Johnny, Johnny, eating sugar.
No, papa.
Eee, w ogóle ona jest strasznie podobna do tej, do Sandry. Taka młoda Sandra. S- Sandra od Nitra.
W tej chwili nie planuję OnlyFansa, ale jeśli będę chciała, będę miała na to pomysł, będzie to na moich zasadach, to e, dlaczego nie?
Ale Maja Staśko ma łapy, pokaż.
Po prostu nic kosztem siebie.
A co? Jak, jakże łapy, że takie... A. No. A! Dlatego nie lubię kotów.
Ja mam jakiś problem, bo ja strasznie
A. To już było.
Jeśli mogę cię prosić.
To już było, dobra. Dobra widzowie, to tyle. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Niedziela, mam nadzieję, że mile będzie spędzona dla was. Nie wiem, tam smacznego rosołku, aczkolwiek jest osiemnasta pewnie, więc już rosół pewnie zjedliście. Ale ja miałem tak, że ja drugi raz na przykład rosół jadłem, więc bardzo polecam. Ja se zawsze odgrzewałem, bo ja mega lubię rosół. Zjadłem sobie rosół. Idę sobie zjeść rosół. Na razie widzowie, miłego dnia, zostawcie lajka, subskrypcję i do jutra.